Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do naszego zoo. Jak zwykle zaczynamy od porządków, bo tutaj mamy niepodlane, tutaj mamy śmieci i zwierzątka niepoobrobiane. Więc zaczynamy od obrobienia tych zwierzątek wszystkich. Co będziemy dzisiaj robić? Tego się dowiecie, jak obrobimy przynajmniej połowę naszych zwierzątek. Powiem tak, no myślę, że nawet może dwie niespodzianki się da w odcinku zrobić. Zależy, jak szybko nam to pójdzie. O, tutajśmy coś zdobyli. Jakiś bonus, ale dobra, dziękujemy, bo nie mam tego wykupionego, bo to strasznie dużo diamentów kosztuje, więc nie wykupiam tego. Po prostu to jest niemożliwe, żeby tyle diamentów to tu mogło kosztować i żeby z tego korzystać. Po prostu jest na miesiąc tyle diamentów trzeba wywalić, że nie wiem w ogóle skąd te diamenty brać. Tutaj mamy jeszcze te nasze króliczki, zajączki, czy to tutaj jest. Dobra, idziemy dalej w dół. Tutaj cyk, gotowe. Tutaj mamy więcej tego do zrobienia. Dobra, tak. Szybciutko staram się to poogarniać. Zobaczymy ile. Myślę, że jeszcze zrobimy tą stronę i następną stronę. I myślę, że to wystarczy. A tu mam zwierzątko nowe wstawione, które sobie rośnie. Więc musi sobie urosnąć. I będziemy musieć zobaczyć, czy mamy wolny wybieg wodny, bo będzie nam potrzebny dzisiaj wodny wybieg. No jeżeli nie mamy wolnego, no to no niestety, ale nie wprowadzimy nowego gościa, bo on potrzebuje wodny wybieg. A czy my mamy wodny wybieg? Tego nawet sam nie wiem. Po prostu będziemy musieć sprawdzić, czy mamy jakiś wybieg wodny dostępny, w którym nie ma żadnych zwierzątek. No wydaje mi się, że nie mam takiego wybiegu, ale zaraz sobie tutaj zerkniemy. On tam gdzieś koło zimowego biomu powinien być budowany, jeżeli by tam był, bo tam jedynie było miejsce.
Więc zaraz... O, patrzcie, nawet tu myślałem, że tam jest budowany. Tutaj mamy wodny wybieg. No, to nawet elegancko, że tutaj mamy. To już wiemy, że mamy wodny wybieg. Patrzcie, jaka niespodzianka. Ja myślę, że faktycznie, że tutaj nie ma żadnego wybiegu. To już może tam nie było miejsca. I postawił, że tutaj wybieg. No, ale dobrze, to wiemy, że mamy ten wybieg. No to już jedna sprawa za nami. Jak wiemy, że wybieg jest dostępny, to wiemy, że to zwierzątko będzie miało gdzie pływać. Tutaj sobie jeszcze może zrobimy troszkę, żeby mieć to ogarnięte. Wszystko. Patrzcie, ile śmieci. No. Tutaj jeszcze u góry jakieś coś było. Tu. O. No tak, będziemy mieć prawie większość zrobionego. Więc jak sobie to ogarniemy, dobra, zejdziemy tutaj w dół i bierzemy się za to zwierzątko, o którym tak wam mówię, że będziemy mieć nowe zwierzątko. Na pewno wszyscy jesteście ciekawi, co to za zwierzątko wprowadzimy. Powiem tak, no jak dobrze oglądacie, to widzieliście już to zwierzątko w niejednym filmiku. W niejednym filmiku widzieliście to zwierzątko, ale one dalej nie jest u mnie wprowadzone, więc zostanie <clears throat> dzisiaj wprowadzone. No bo już długo jest. Obawiam się, że za niedługo mogą mi go zmienić i nie będę miał tego zwierzątka, więc muszę go jak najszybciej wprowadzić, żeby mi nie znikło, no bo tu wiecie, kiedy miesiąc jest, a za miesiąc już go nie ma, nie? Wiecie, jak to ze zwierzątkami. Więc trzeba skorzystać z okazji i go wprowadzić. Dobra, zbieramy te śmieci jeszcze tylko, żeby było w miarę czysto obok naszego zoo. Tutaj przejedziemy do końca. Objedziemy wszystkie te dróżki. No mamy tutaj tego dużo nieporobionego. Ale przynajmniej śmieci będą pozbierane. O, ja myślałem, że tutaj jest gdzieś postawiony ten wybieg, ale widzę, że tutaj jednak nic nie mam. Dobra, lecimy do tego naszego wodnego wybiegu. Jeszcze po drodze złapiemy kilka zwierzątek do obrobienia. Cyk, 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 nakarmimy. No to wiecie, to zawsze jest mniej. Zawsze jest mniej tych zwierzątek. Dobra, gdzie jest ten nasz wybieg wodny? Ja go gdzieś widział, ale teraz go nie umiem znaleźć. Tu jest. A mianowicie, co my tutaj chcemy wprowadzić? A chcemy wprowadzić takie zwierzątko.
Mamy tutaj 13 skrzyneczek, więc czemu by nie otworzyć jednej skrzyneczki? Może i coś lepszego się trafi, a może nic. Co my tu mamy? Mamy to zwierzątko, mamy strusia, mamy panterkę, mamy to. Hibiskus to nie, to nie, to nie. No to w sumie tylko nas to interesuje, ale znając moje szczęście, mamy coś innego. Mamy coś innego. Mamy coś innego. I mamy to. Udało się. Udało się bez używania kluczyków. Udało się nam zdobyć tego ptaszka. Dobrze, mamy tutaj panterkę, wymieniamy 125. Tutaj, no co jest to? Wymieniamy. A to skompletować za 2,5 tysiąca. No dobra, no jak trzeba, to trzeba. Kompletujemy. I tutaj puszczamy na wodę naszego zwierzątka. To możemy sprzedać. Możemy sobie tu porządek też w sumie zrobić. Ale tu chyba nie ma bardzo co sprzedawać. No w sumie bardzo nic nie mam. Do wodnego też nic nie ma. Do wodnego chyba wszystko jest zablokowane. No to nic nie postawimy. Mamy jednego, nie? Więc myślę, że można by było jeszcze jednego postawić, ale tak dla rozrywki nakarmimy, obrobimy sobie kilka zwierzątek, nie? Żeby nie było, że nasze zoo jest takie nieobrobione. Choć u mnie to tak często, jak zaczynam odcinki, zawsze jest nieobrobione. No wiecie, no coś trzeba na tych odcinkach porobić. No jeżeli bym miał tylko otworzyć te skrzynki, no to ten odcineczek by trwał dosłownie 1 minutę, 2 minutki. Więc temu tak zawsze tutaj obrabiam coś na tych odcinkach, żeby to troszkę dłużej trwało, nie tak króciutko. Zrobimy sobie jeszcze tutaj te do końca. A jak przyznacie, no idzie to w miarę szybko, to idzie wszystko. Obrobiani. A, i pokażę wam jeszcze, no jak czytacie te kartki, co wyskakują, to na pewno wiecie. Niektórzy to tak jak ja zamykam i nawet nie czytam, co tam wyskakuje. Ale jest nowe zwierzątko tutaj. W kolekcji, albumy, tutaj.
Nie tutaj. Tutaj. O, tutaj. To nowe zwierzątko jest. Takie nowe zwierzątko jest. Za zdobycie na piąty level takich zwierzątek. No ja nawet połowy nie mam, bo tego nie mam, tego nie mam, tego nie mam, tego nie mam, tego też chyba nie mam. No, więc tylko mam świnkę, owieczkę, to, to. I na piąty level. Tu macie takie różne, no ja to najwięcej chyba mam na tym pierwszym. No teraz tego za niedługo będę miał. To będę go robił na drugi level i będę miał tego. Później będę polował na tu misia na trzeci, ale tego nie mam do rozmnażania. To nie na misia. Tutaj no owieczkę czarną i to tego nie mam. Nie wiem, z czego tego wziąć, nie mam tego. No i tutaj nie mam hipopotama, nie mam drugiego. Znaczy tego nosorożca. Kipka też nie mam chyba drugiego, ale te inne bym mógł rozmnażać, więc pomału będziemy tam to rozmnażać, robić te zwierzątka, żeby też jak najwięcej ich stamtąd zdobyć. Aczkolwiek nie jest to takie proste, bo jednak rozmnażanie tych zwierzątek, no to tam kiedy, żeby nabić na któryś poziom, to musicie parę, no nie powiem nawet dni, parę miesięcy rozmnażać. No ja teraz próbuję tego wyhodować i to już któryś dzień z kolei i ledwo, ledwo to mi przybywa. Wiecie, jak po 2 punkty coś przybywa, po 2%, no to do 100% przeważnie kiedy jak fajnie trafi, to przy 20-30% się rozmnaża. A niekiedy trzeba nabić te 50-60%. O ile w niektórych przypadkach nie dużo więcej. No ale tak mi się zdaje, że przy 30-40% tak mi się za którymś razem trafia. Dobra, bierzemy drugiego, tą skrzyneczkę, otwieramy, zobaczymy, co wypadnie z drugiej skrzyneczki. Bo tu zaraz wszystko obrobimy, a zwierzątko nie będzie wylosowane. Idziemy na drugą skrzyneczkę. Mamy jeszcze 12 skrzyneczek. Otwieramy drugą. Coś konkretnego. No nic, co by mi się przydało. No niestety, no nie fart. Czuję, że wykorzystam wszystkie pola.
No, dobra. Dwa kluczyki, no nie jest dobrze, ale nie jest tragicznie, no. Dwa kluczyki poszły. Zaraz tutaj powymieniamy wszystko na punkty. Ile tych punktów mamy? Nie za dużo. Dalej mamy poniżej 10 tysięcy. No i można by go było skompletować, ale już mam dwa, to więc nie będę sobie teraz marnował tego. Chciałbym zrobić misję, a na misję potrzebujemy to. Za 2000 nasz to kosztuje, więc skompletujemy to i nie mamy gdzie tego postawić, że to jest takie wielkie. Ciekawe, gdzie ja to mam postawić. Ja to mam postawić. Dobra, tu się zmieści. Stawiamy. Dobrze, jakaś misja się wykonała. To jest elegancko. Cyk, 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 cyk. No, nie za dużo, ale dobra, dostaliśmy nową. Wyhoduj małego, wypuść na wolność. No wiecie, no. No nie za bardzo fajne nagrody za to dali, no ale co to, no. Jedynie tego expa 43 tysiące, no to coś. Tutaj mamy ile? 17 tysięcy. Ale dużo roboty. Tutaj aż dwa te wyhodować i dwa wypuścić. No. Ciężko, ciężko. Co tu mamy za ofertę? Aha, na żółwika na 400. Dwie sztuki za 150. Dobra, co tu mamy? Aha, takie coś to możemy też wymienić. I tutaj już chyba tego za... Myślę, czy tego nie można kupić już. Nie, na 80 którymś dopiero można go kupić. No to ciężko, ciężko. Dobra, idziemy dokończyć tutaj te nasze zoo, bo jeszcze nam tu troszkę zostało do dokończenia, żeby wszystko było obrobione ładne. Jedziemy z tym koksem, jedziemy z tymi zwierzątkami. Go gorylki, czy jak to się tam zwie. Smutne, bo nie mają obrobionego. Zaraz im obrobimy wszyściutko tu. Otóż niestety musimy z miotłą zasuwać.
Ale damy radę, czemu byśmy nie dali rady. Tutaj, o, tutaj już się wczytało. Tutaj też elegancko. Patrzcie, jak to idzie szybciutko. Tak, nakarmić. No tutaj zaś, tu chyba trzeba w dużo ilościach będzie trzeba gonić z mietłą. No nie, dobra, tu akurat się udało. Tutaj mamy zrobione, tutaj objedziemy te dwa naraz. Aha, tutaj zrobimy, a tutaj z mietłą. Niestety nie jest obrobione, tutaj się da zrobić. I tutaj znów musimy z mietłą. Dobra, mamy zrobione, tutaj musimy z mietłą. Aha, to te co mi trzeba jeszcze cztery, jeszcze dwie trzeba mi do misji. Nie wiem, może kiedyś się trafią jakieś karty tutaj. Co my tutaj w ogóle mamy? Aha, te cośmy ostatnio wprowadzali. To one w sumie nic nie mają, wszystko trzeba ręcznie robić. Niech koryto tylko mają. Tutaj znów trzeba wyczyścić karmę, pobawić się. I teraz mamy tutaj dużo, dużo podlewania. Podlewania, no to podlejemy to wszystko. Ale patrzcie, już zaś mamy prawie połowę 60 levelu. 66 dokładnie. Więc w miarę nam to idzie. Niedawnośmy level wbili, a tu już zaś połowa. Wydaje mi się, że nam to fajnie idzie. Zobaczymy, ile z 200 tysięcy, myślicie? Z 200 tysięcy punktów potrzeba, czy więcej? Zaraz zobaczymy. Jeszcze mamy tutaj gdzieś śmieci do wyniesienia. O właśnie tutaj. I zaraz zobaczymy, ile jeszcze tych punktów potrzeba. No, 370 tysięcy, troszkę więcej. O, tutaj znów śmieci naśmiecili. Pozbieramy wszystko. No i dobra, no mamy obrobione, wszystko porobione. No nie będziemy już wykupywać następnych skrzyneczek, bo to zwierzę mamy, to zwierzę mamy. Więc szkoda mi marnować po prostu skrzyneczki. Możemy sobie na koniec wykupić jeszcze jedną darmową. O, teraz one się tutaj, to mogę sobie ich na więcej nawykupywać i później otwierać. Elegancko. Wykupimy, może coś tak na szczęście się trafi. Mamy coś fajnego.
Dwie tanie karty. Dobra, zaryzykujemy jeszcze jedną, bo mnie korci, żeby coś fajnego wypadło. A tutaj nic nie chce wypadnąć fajnego. Dlatego jedna słaba karta, no przynajmniej to mogło wypadnąć. Gdzie mi te karty wcięło w ogóle? Aha, wszystkie karty już były. Czy ja mam to kompletować? Czy ja mam takie coś do postawienia? A to sprzedamy. Aha, tu mamy wszystkie nowe rzeczy. W większości wszystko nam tu trafiło. Może mam jakieś zwierzęta, które nie mają tej kuwetki, tej wanienki postawionej. No nawet sam nie wiem, coś mam już tak porozrzucane te zwierzęta, że tu są te kangury mają, te mają. Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu też. No i tyle, bo nie mamy więcej tych safari. Aha, tu jeszcze są, to ale tu mają, tu mają. Tu mają, no wszystkie mają, więc nie ma komu tego dawać. Dobra, ostatnia skrzyneczka, bo mnie korci, żeby dostać jaką fajną nagrodę, a tu nic nam nie daje. Dobra. To już miałem, tego mi już chyba niepotrzebne. Dobra, poddaję się, już nie losuję, bo nic nie wpada. Jak się Wam odcineczek podobał, łapka w górę, komentarz mile widziany, subskrypcja i do zobaczenia. Cześć Wam!